Się przysłucham temu, co jest i w debatach, ale także i każdego dnia we wszystkich mediach, mogę powiedzieć tak, że prezydent Bronisław Komorowski, któremu zarzucają w tej chwili, że nagle coś zaczyna obiecywać, w moim przekonaniu obiecuje to, co jest możliwe do zrobienia, ale także nie wierzę w to, że prezydent Bronisław Komorowski nie ma tego skonsultowanego z rządem. Nie wypowiadałby pewnych tutaj zobowiązań, gdyby to było nieprzedyskutowane. Sądzę, że te jego dzisiaj zmiany w niektórym nastawieniu wynikają z tego, że ma to przeanalizowane i wie, na co prezydent Rzeczypospolitej może sprawnie rzeczywiście oddziaływać. I to jest podstawa, bo dzisiaj możemy naobiecywać wszystko. Znamy już, ja przynajmniej mogę powiedzieć ze swojego doświadczenia, 3 razy, 4 razy kandydowałem, obiecywałem tylko to, co wiedziałem, że jest możliwe do zrealizowania i zrealizowałem z nawiązką. Natomiast można naobiecywać bardzo dużo i niczego nie zrealizować. Także tutaj idąc do wyborów musimy także wiedzieć i znowu jeszcze jeden raz apel. Państwo, wszyscy idziemy do wyborów.